Witam, witam, drogie znaki ziemi. No mamy nów księżyca. Pytanie jest, czy ta osoba chce się z Wami skontaktować. Czyli jeżeli macie osobę bliską Waszemu sercu lub też kogoś poznaliście i mogę powiedzieć jedno, że po prostu coś się dzieje. Możecie też i wymanifestować osobę. To są karty tylko trzy. Nic nie wypadło, więc zrobimy tak. Pierwsza, no pięknie. Druga. I trzecia. Ok. Więc jeśli chodzi o tą osobę, to jest... Chce się z Wami spotkać. Chce się dzielić z Wami jakąś dobrą nowiną. Ale nie wie, jak ma do tego podejść. Ma dużo, ponieważ to jest dwójka pentakli odwrotnie, czyli chodzi tu o konkretny związek, a może być bardzo zajęty czy zajęta. Nie jest jeszcze gotowy na wyznanie Wam czegoś, czego się raczej nie spodziewacie. Jest 8 kielichów. Widać najwyraźniej, że wy chcecie odejść od tej sytuacji, bo to jest bardzo skomplikowane. Lub też on, ta druga osoba, bliska waszemu sercu, czy też związek, on chce od jakiejś sytuacji odejść. To może być właśnie na dwoje babka wróżyła. <coughs> Moi przewodnicy mówią mi, że no, może tu być po prostu druga osoba i dlatego on nie jest w stanie w tej chwili konkretnie się określić. Ale jak odejdzie od tej sytuacji, nie z wami, tylko z tamtą drugą osobą, to wszystko się ułoży pięknie. Całkiem możliwe, że nawet i będziecie w ciąży lub właśnie wyskoczycie z jakimś nowym pomysłem na wasze wspólne życie, moje drogie znaki ziemi. Zobaczymy, co wam powie karta mądrości.
Mending, czyli cerować. No, jeżeli chcecie z tą osobą być, to będziecie musieli cerować te dziury. I to jest numer 52. I imagine, po prostu wyobraź sobie to, co najlepsze. Jednym słowem, ponieważ jest nów Księżyca, warto pisać intencje. I to by było tyle dla znaków Ziemi. A proszę mnie polubić, przycisnąć paluszek do góry, no i oczywiście zasubskrybować. Dziękuję. Do widzenia.